Szanowny Prezydium, szanowni zebrani. Stowarzyszenie Upamiętnienia Ofiar Zbrodni Ukraińskich Nacjonalistów, w którym pełnię funkcję prezesa od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, ma charakter ogólnopolski. Zrzesza rodziny osób pomordowanych podczas drugiej wojny światowej na Kresach Południowo-Wschodnich przez organizację ukraińskich nacjonalistów i tak zwaną Ukraińską Powstańczą Armię. Wobec braku zainteresowania ze strony czynników rządowych i placówek naukowych, straszliwą gehenną, jaką przeżyli Polacy na Kresach w czasie wojny i po jej zakończeniu w powiatach południowo-wschodnich, oczywiście Polski, nie widząc ze strony rządzących żadnej chęci oficjalnego upamiętnienia ofiar, członkowie rodzin pomordowanych i kombatanci postanowili założyć stowarzyszenie we Wrocławiu, które zajmie się dokumentowaniem zbrodni. Działalność nasza była bardzo potrzebna i udowodniła, jak ważne dla upamiętnienia kresowej tragedii było zbieranie dokumentów, relacji świadków, mapek różnego rodzaju i fotografii. Dane uzyskane w ten sposób pozwoliły wielu opracowaniom jako materiały źródłowe. Proszę Państwa, wszystkie materiały, które są opracowane, są oparte o materiały źródłowe i nie można dzisiaj gdybać, czy na Kresach Południowo-Wschodnich w sumie zamordowano sto tysięcy, czy dwieście, czy ponad. Jedyny, jedyna organizacja w kraju jako stowarzyszenie prowadzi w tej sprawie ewidencję i ma prawo wypowiadania się co do ilości zamordowanych Polaków. Ja nie twierdzę, że rzeczywiście jest to ta liczba, którą my operujemy, około dwieście tysięcy, ona jest stuprocentowa, czy ona jest tylko dziewięćdziesięcioprocentowa. I od nas zależy, proszę Państwa, ażebyśmy właśnie używali wspólnie raz jednej terminologii i praktycznie ilości ustalonej. Bo proszę odpowiedzieć mnie tutaj na, na tej sali. Kto zajmuje się zbrodniami, proszę Państwa, w Małopolsce Wschodniej i ma warsztat, ma warsztat w tej sprawie?
To denerwuje, proszę Państwa, to wprowadza mętlik w ogóle w orientacji polskiej i nie tylko polskiej, ale i, i proszę Państwa, w, w danych po prostu historycznych. I uważam, że apeluję właśnie z, z tego miejsca, że jeżeli nie ma się dokładnej dokumentacji, nie ma się warsztatu w tym zakresie, proszę Państwa, to bardzo proszę zwrócić się do stowarzyszenia i zainteresować się, proszę Państwa, dokumentacją. I nie używajmy właśnie, bo to dzisiaj ja na przykład już się spotkałem z kilkoma, powiedzmy sobie właśnie, że tak powiem, tu obecnymi na temat właśnie dyskusji. Jaka jest prawda? Mimo upływu lat o bliskich pomordowanych trwa, proszę Państwa, nadal zbieranie dokumentacji. Pragnieniem naszym było przede wszystkim upamiętnienie tej tragedii poprzez wznoszenie pomników, tablic, by młode pokolenia mogły poznawać prawdę. Nie było to możliwe w czasie P R L u, ale i potem po odzyskaniu niepodległości w imię partnerstwa strategicznego. Nie chcę komentować tego, bo szkoda, proszę Państwa, czasu. My wiemy, kto przyczynił się w ogóle do fałszowania historii. Nie kto inny jak my sami. Nie kto inny jak my sami. Bo nie mamy, nie ma tutaj wspólnego praktycznie języka. Temat ludobójstwa na Kresach, którego sprawcami byli ludobójcy, bo tak to trzeba nazwać, bo dzisiaj prokuratorzy, którzy prowadzą śledztwa, jednoznacznie potwierdzili, że było to ludobójstwo dokonane na ludności polskiej na Kresach Południowo-Wschodnich. To nie jest moja terminologia. I trzymajmy się ustaleniami prokuratorów. Prokuratorzy zakwalifikowali ludobójstwo bezwzględnie, bez względu, czy było sto tysięcy zamordowanych, czy pięćdziesiąt, czy dwieście, bo oni twierdzą, ile było zamordowanych. Ale prowadzą, proszę Państwa, śledztwa i jest przesłuchanych około trzynastu tysięcy bezpośrednich świadków. To jest kapitał dokumentacyjny. I ten kapitał dokumentacyjny my jako stowarzyszenie przypisujemy sobie, bo nie kto inny kierował wszystkich świadków na do przesłuchania na podstawie zebranej dokumentacji, jak tylko stowarzyszenie.
I w tym zakresie właśnie bardzo ściśle współpracujemy, czyli jesteśmy na co dzień informowani, powiedzmy sobie, o stanie badań i przesłuchań. Kto na przykład, proszę Państwa, wie, że prokuratorzy wrocławscy z Komisji Ścigania Zbrodni jeżdżą samochodami do chorych dzisiaj, którzy nie wstają z łóżka i słuchają. To jest ogromne osiągnięcie. To jest ogromne, ogromne osiągnięcie. I właśnie ta dokumentacja pozwala, proszę Państwa, na ustalenie ciągle nowych danych. Ja nie chcę tutaj wymieniać o mapach, o mapach. Proszę Państwa, mamy ustalonych setki miejscowości właśnie na, w Małopolsce Wschodniej, raz, że dziesiątki, a może setki miejscowości, których w ogóle nie istniały jeszcze, nie istniały ewidentnie na mapie, bo to różnego rodzaju przesiąki. I to odkrywamy i na tej podstawie właśnie akurat ustalamy, proszę Państwa, gdzie właśnie ta ludność praktycznie z tych terenów się podziała. Czy to jest ta dokumentacja dodatkowa analityczna? Bo wiadomo jest, że ustalenie, powiedzmy sobie, rzeczywiście i daty mordu, i sprawców, powiedzmy sobie, i ewidencji według, powiedzmy sobie, właśnie nazwiska i imiona, to tego się nie da i nie ma w ogóle takiej siły, ażeby można było to w sumie ustalić. Ale na podstawie szacunków tych, co się robi, proszę Państwa, to ta liczba, ona jest praktycznie, ona przekracza dwie, około dwieście tysięcy. To, co się pada na przykład, że właśnie była, były twierdzenia kiedyś, że zamordowanych było pół miliona, proszę Państwa, tego też nie można wykluczyć. Tego też nie można wykluczyć. Ale faktycznie o takiej ilości my nie, że tak powiem, nie jesteśmy w stanie, powiedzmy sobie, powiedzieć, że rzeczywiście było pół miliona. Natomiast twierdzimy, że minimum dwieście tysięcy zostało zamordowanych. Choć ze strony Polaków Polski i Ukrainy padają gładkie słowa, to my, Kresowianie, widzimy, co dzieje się na Ukrainie, gdzie nobilituje się i gloryfikuje ludobójców S S i O U N U P A. Ta wyraźna aktywność nastąpiła po tak zwanej pomarańczowej rewolucji. I tu się też trzeba powiedzieć, kto zaserwował Ukrainie, proszę Państwa, właśnie akurat pomarańczową rewolucję.
To na to trzeba też powiedzieć. Gdzie tkwi błąd w naszej polityce? Jeżeli my z góry zakładamy, że rzeczywiście za tą właśnie opcją akurat kryją, kryje się właśnie największy szowinistyczny nacjonalizm ukraiński, to nasi przywódcy, i nie tylko nasi przywódcy, ale wielu, na przykład ja osobiście znałem, że nosili, proszę Państwa, kokardki przez dwa miesiące. Przecież to, to jest horror. Przecież to trzeba wiedzieć właśnie, czym nacjonalizm był. Proszę Państwa, a nie organizować pociągi, autokary, proszę Państwa, i wszystko, i serwować w Ukrainie pomarańczową rewolucję. To jest błąd i my do tego praktycznie nikt do tego się nie chce przyznawać.